Elon Musk pompuje psie projekty. Biznesmen wrzucił wczoraj na swoje social media zdjęcia psa z dopisem, że nowy C E O Twittera jest niesamowity i po tej informacji Floki wraz z Dogecoinem zaliczają wzrosty. Inflacja w Stanach spada do sześć przecinek cztery procent i jest to wyższy wynik od wartości prognozowanej. Dodatkowo Bitcoin po tej informacji zanotował lekki wzrost. Tak kolorowo niestety nie jest w Polsce, ponieważ inflacja za styczeń wyniosła ponad siedemnaście procent. I myślę, że każdy, kto na co dzień kupuje produkty w sklepach, wie, że ten wynik niestety nie przedstawia realnych wartości. Wczoraj miał miejsce airdrop tokena BLUR, czyli projektu, który działa jako marketplace N F T, za który ludzie podostawali po kilka tysięcy dolarów za darmo. W wyniku tej akcji sieć Ethereum była mocno zapchana, dzięki czemu mieliśmy rekordowe spalanie Etherów. Po dystrybucji airdropa token BLUR zaliczył ogromny spadek i niektórzy twierdzą, że jest to dobra okazja zakupowa. Adopcja łańcucha Polygon nabiera coraz większego rozpędu i firma Siemens rozpoczyna korzystać z ich technologii. Fundusz Ark Invest nie zwalnia tempa i dokupuje kolejne akcje giełdy Coinbase o wartości prawie siedmiu milionów dolarów. Wszystkie poradniki do kryptowalut w opisie tego profilu. Pozdro.